Bardzo serdecznie, widzowie, w Squad Busters. Więc tutaj atakujemy szkieleta. Nie, monetki trzymam. Te monety możesz kupić skrzynię, aby zwiększyć liczebność oddziału. Wezmę sobie El Primo, no i biegniemy. O, jakiś but. Przytrzymaj, aby włączyć turbo. No i atak. Atakuje. Dobra, Greg. I lecimy. Dobra, niszcz to. Jeśli słyszycie, widzowie, jakieś dźwięki, no to to z okna, bo jest otwarte. Dobra, kopalnia klejnotów otwarta. Szybko, szybko. Wreszcie trochę pora na klejnoty. Dobra, widzowie. Oczywiście pamiętajcie o lajkowaniu i subskrybowaniu. Dobra, go, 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 go. Speed, speed, speed. Dobra. No i co zbieramy? Szkieleta rozwalam. Zbieram monetki. Oż ty mały, chodź tu. No i dead ash. Drzewo. Setna. siedemnaście klejnotów. Jaki easy, dobra. Chodź tu. Barbarzyńca. I o. Niszczy go, niszczy go, niszczy go. Dawaj, no rozwalaj go. Jest. Szybko, dobra. Co to było? El Primo. O jest. Ale łatwo. czterdzieści jeden klejnotów. Lord. Pierwsze łowy na zagrać. Dobra, fajnie, graj. Każda bitwa od teraz będzie mieć specjalny tryb. To było mod do pogromcy. Dobra, dalej, dalej, dalej. Grek. No Grek. Tu się rozwalam. Tylko nie dedaj. Proszę mi nie dedać, Greg. Dobra, szybko, szybko, Greg. No i ja tu sobie wezmę. I El Primo.
Ścinamy drzewko i za chwilę lecimy na klejnoty. O, tu jest jakiś gość tego. Dobra, rozwalam go. Rozwalam go. Chodź tu. Chodź tu, ty mały Grek. Nie wiem, czy dobrze Greka wybrałem, ale chyba tak. Dobra, kij. To, to dynamik jakiś. Oż ty, co się tu dzieje? Gościu ma trzy klejnoty. Chodź tu. Oż ty. Turbomoc, turbomoc. Otwieraj. O, z Afryką jest fajnie. Barbarzyńca. Co się tutaj dzieje? O nie, przegrywam. Chodź tu już. Oż ty. Załatwili kogoś. On ma czternaście? Dobra, szybko, szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Oż ty. Mało H P. Dobra, tu barbarzyńca i go. No, on dyda już. dziewiętnaście mam. Dobra. Tak. Dawaj, dawaj, dawaj go. Chodź tu. Kurczę, żeby go zacząć bić, nie mogę być w ruchu. Barbarzyńca, no i... Mm. Fuzja! Uhu. Chodź tu. Ostatni etap. Dobra. No, dydaj! Otwarte. Szybko. Zbieraj to, zbieraj to, zbieraj to, zbieraj to! Tu jest ktoś. Pięć tylko kij. Ja już mam czterdzieści dwa. Dobra, tylko siedem monet. trzynaście mam.
Monety. Nie zebrałem ich? O, piętnaście. To moja skrzynia. El Primo. Ale nie zbieram. Sto aż. Hmm. Nieźle. To ten jest. Chyba. Dwa, no i jeden. Wygrana! Sto klejnotów. Eee, nikogo nie zabiłem, ale wygrałem. To najważniejsze. Otwórz skrzynkę. Zwykła, zwykła. Duża, bardzo duża. No i bardzo duża. O, dziewięciu barbarzyńców. Odbierz. Dobra. Barbarzyńca. Ulepsz, rozwiń. No i rozwinięcie. Odbierz nagrody. Ok. Kolta mogę odebrać? Jakim śmieszny jest. W Brawl Stars dużo inaczej wygląda. Dobra. dziesięć tysięcy monet. Wypróbuj nowego barbarzyńcy i Colta. Dobra, graj. Już siedem minut nagrywania, ludzie. Jak długo. Jeszcze nie, opowiem się od zaklęć są wszędzie. Dobra, kij. Zaklęcia to zaklęcia. Wygrana to wygrana. Jak widzowie wejdziecie do sklepu Play, tam wpiszcie Squad Busters, zainstalujcie i grajcie. Dobra. Grek. Mm, nie będę leczenia wykorzystywał. Po co? Jaki boss! Oż ty. Dobra, i lecę. Co to ma być? Dobra, chyba mu nie dam rady. Nie wiem w sumie. Colt. Już ty, uciekam stąd. No, rozwalę go, rozwalę. Fajnie, ale evacuation robię. Piąte miejsce. Tu jest ktoś. No powalcz.
Co ci ludzie się tak boją walczyć? Mi uciekają, no człowieku! Hmm. Bomba? Wypróbuję to za chwilę. Bomba! Aha. Tak to działa Colt. No i chodź tu w końcu. Skrzynkę mi tam pokazuje, fajnie. El Primo. Otwieramy skrzyneczkę. dwadzieścia aż? Dobra. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. No, dobra. O, fajnie. Leczenie. Chodź tu. No daj mi te klejnoty. Człowieku. Co to jest? To jest tak ta trucizna w Brawl Stars. Nie wykorzystam leczenia. Tak. Ta roślina jak jest trucizna z Brawl Starsa. Wow. Tak. Stój. Stój, dawaj te klejnoty. Czy tam diamenty, nie wiem co to. Bomba. No i załatwiono. Leczenie. Na razie nie potrzebuję. Tu mi skrzynkę pokazuje za darmo, fajnie. E, kogo ja mogę? Colt, dobra. No i fuzja. Nasze. Poproszę Grega. Za chwilę otwierać. Ja sobie tutaj przy tym będę, żeby miał klejnoty. A se zbiorę. O tak, dawaj, dawaj to, dawaj. Za darmo, juhu, El Primus. No dobra, trzeba brać. Tylko rozwalić? Do... Nie. Se na tym to po farmie. Ile? siedemdziesiąt. Dobra. Greg. No i dead. Moje, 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 moje. I evacuation. No i fajnie. Finish.
Niki. I Lord. O, jeden kill out. Fajnie, fajnie. Bonus za pierwsze miejsce. Otwórz skrzynkę. Ciekawe, jaka teraz będzie skrzynka, widzowie. Rzadka! Juhu! Co będzie, co będzie, co będzie, co będzie? Nowa postać. Medyk. Powoli leczy oddział. No zawsze coś. Skrzynka, co tu jest? Zdobądź skrzyneczkę, zdobądź energię portalu, przechodź przez świat. Uuu. No właśnie. Uwielbiający eliksir luzek ciska głazy, które potrafią przywalić z dystansu. Wow, goblin z rzutkami, szkielet, goblin uwolniony z klatki, goblin w klatce. Dobra, dobra, dobra. O, tu sobie mogę to odebrać, zaklęcia. Odbierz, odbierz. No i ta bomba. Z tego sobie wyjdę. Gdzie tu jest to? To tu nowy medyk. Rzadki. No dobra, wypróbujemy nową postać. To mega. Biorę mega i jednostki jako nagrodę zyska szansę na, na znalezienie ich w bitwie. Cztery postacie tylko. Wow. To jest sześć tysięcy. Goblin będzie. Już zobacz. No, myślałem, że coś wyskoczy. No i graj. Łąka walki. Piniaty? To będzie trzeba zbierać się, czy je rozbijać? Piniaty wypchane łupami, piniaty są wszędzie. O, fajnie. A El Primo, dobra, El Primo. Dawaj mi tą piniatę. Już ludzie mają klejnoty? Ja dopiero piniatę pierwszym rozwalam. No, jeden klejnot. A medyka. Znowu. Ja na razie będę te piniaty rozwalał, żeby ludzie ich nie mieli. Barbarzyńca. Ty serio? Uleczy oddział. No i walka. Szóste miejsce? Dobra, trzeba na prędce zbierać. El Primo. O, skrzyneczka. Colt. O, tutaj ktoś ma osiem, sześć. To ja wchodzę do gierki. Chodź tu, jedenaście. Boję się, że dednę. Ale ten gościu ma więcej do stracenia. Ja nie.
No ty mały, wracaj. No i walka. Chodź. Chodź. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Dobra, kij. A, teraz to chcesz. Leczonko by się przydało jakieś. O tak, o tak, walcz, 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 walcz. piętnaście. Oż ty, dawaj je. Jak tutaj ciężko walczyć, jak z każdej strony ci ktoś atakuje. No ty, to miała być moja skrzynka. Ja poczekam, aż się otworzy ta kopalnia, może się tu niebezpiecznie robi powoli. Chyba klejnot. Szał? To już odpada znowu. Szał. Chodź tu. Boże, gościu. Ty, jak ja mam mało klejnotów. Nie. Dzięki. No i teraz proszę dedać. Proszę tu dednąć. Jak kogoś u niego rozwalam. Ostatni etap. Dawaj, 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 dawaj. Nie ma. Nie dla... Kiełbasa. O Boże, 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 ja dedam. Tu, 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 tu. Colt. No fajne. O nie, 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 on jest zbyt silny. sześćdziesiąt cztery. Jest sam. Dobra, włosy, utkanki. Y. sto dwadzieścia osiem ktoś ma? Czy on? To on? Spróbuję go rozwalić. A nie wiem, czy mi się uda. Trochę wypadło z niego. Nie. Ile ja straciłem. Piąte miejsce, dobra. Na piniatach mi niezbyt dobrze poszło, no ale... O, piąty.
Otwórz skrzynkę, zobaczymy, co z trzeciej skrzynki wypadnie. Zwykła dużo. Kregów pięć dostałem, fajnie. No, zezwolę. Jakieś powiadomienia mi wyskoczyły. Nimi się nigdy nie przejmuję. Znajomi księga. O, tu sobie mogę zbierać tryby bitewne. Piniata odkryte. Zaklęcia. Tu sobie wezmę albo zobaczę te zaklęcia. O tu. O nie, to, to. Sprawia, że twoje jednostki przez krótki czas uderzają mocniej. Fajne, fajne. Sporo tych zaklęć. szesnaście. Hmm. Tutaj mamy profil gracza. Kurde. Ja sobie dam barbarzyńcę. Zestaw sto sześćdziesiąt dwa emotki, wow. Emotek na razie nie będę zmieniał. Hmm. Jest trzy trzy razy miejsce. Pierwszy też kolekcja zaklęć taka, ostatnie bitwy. O, załatwione oddziały, załatwieni bossowie, załatwieni superbossowie, największy oddział, najwięcej posiadanych klejnotów, łączna liczba zebranych klejnotów, najwięcej fuzji w oddziale, łączna liczba fuzji, bitwy w grupie. No i tak to wygląda. Tutaj mamy ustawienia. A tu sobie wibracje wyłączę. Tutaj dźwięki, język, wyzwania jakieś. Tutaj mamy jak taki karnet, jak w Brawl Stars. No i dzisiaj może będzie jeszcze odcinek z Brawl Stars. Oczy, żegnajcie widzowie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!